Tata! Tata! Krąży!
Ania, zgaś pod kuchnią. Sylwek! Ognisko. 98 oktanów.
Uwaga, dzieci! Na środę piszemy wypracowanie pod tytułem Skarby naszego nieba.
Proszę Państwa, nasz samolot nie poleci do Krakowa, ponieważ na tamtejszym lotnisku rozpościera się obszar mgły. Zaraz wylądujemy w Warszawie. Nie ma podstaw do obaw, ale wierzący mogą pomodlić się za siebie i za innych.
Proszę, proszę nie kłamać, proszę pani. Zostaliśmy porwani przez porywaczy. I spokój! Najważniejszy jest spokój, drodzy państwo, spokój! I proszę nie stawiać oporu złoczyńcom.
Bardzo panią przepraszam. Jeżeli się już tak stało, to jeżeli państwu to nie zrobi różnicy, to prosiłbym do Kopenhagi.
Idiota.
Przysięgam, że nikt nas nie napadł. Na pokładzie znajduje się tajny funkcjonariusz ochrony. Proszę Państwa, powtarzam. Proszę o zapięcie pasów i otwarcie książeczek.